Maciej, nie bolą cię czasem kolana od tego klękania przed Stanowskim?
Mocny początek. Mocny początek.
To, że nie chcesz mieć dziecka, jest wystarczającym powodem do tego, żeby tego dziecka nie mieć. Ale jeżeli kobieta nie chce dziecka, a facet chce, no to lepiej, żeby była tym inkubatorem, no bo wtedy wszyscy są zadowoleni.
Bo porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, co się wydarzyło w Oleśnicy. A co się wydarzyło w Oleśnicy? Braun prawie użył gaśnicy. Dobra, słuchajcie, żarty w tym wypadku na bok.
<laughs> Ja pierdolę.
Aborcja na życzenie z kaprysu, czy też złego samopoczucia jest po prostu pojebana. No chyba że jest bardzo wczesna albo osoba jest wyjątkowo młoda, a nie, że czekasz, aż się w pełni wykształci. No wtedy to jesteś jakimś popierdaleńcem.
I challenge numer dwa. Stań przed ścianą, weź rozmach i...
Oho. Mhm. Trafiłem też na takiego dziwnego TikToka, który dotyczy właśnie Maćka Dąbrowskiego, czyli znanego również jako Zdupy, ponieważ został on zaklasyfikowany, jakoby przechodził, już przeszedł prawacką transformację. Ale posłuchaj.
Maciej, nie bolą cię czasem kolana od tego klękania przed Stanowskim?
Mocny początek, mocny początek.
Który nie znajdzie prostego rozwiązania. Oczywiście, jak chcesz skrobać, no to możesz zawsze pojechać do Czech czy na Słowację i tam bez problemu. Jabłonowski i Osadowski nawet mówili trochę żartobliwie o tym, że skoro prywatnie się ruchasz, to też prywatnie się skrobasz.
Maciej bardzo często i bardzo chętnie używa słowa skrobać w kontekście aborcji, bo przecież ta cała skrobanka to jest taki pff, o, zabieg kosmetyczny. Rano na paznokcie, po obiedzie na włosy, a wieczorem na skrobankę. Aborcja wcale nie jest przyjemna i robi się ją dlatego, że w życiu kobiety albo pary, bo często jest tak, że pary podejmują tą decyzję wspólnie.
Ale wyrwane z kontekstu. No właśnie, obejrzymy też kontekst. Obejrzymy sobie też kontekst i może znajdziemy wypowiedź Maćka, bo z chęcią bym zobaczył szerzej, bo tak, to jest na mój odbiór, to te słowa, które on wypowiadał, były albo zacytowaniem czegoś, albo przytaczaniem czegoś w takim sensie, wiecie, jakiejś opowieści czy perspektywy, a niekoniecznie jego własną opinią. Ale to taki mój odbiór, nie oglądałem jeszcze jakby materiału źródłowego, z chęcią sobie zobaczę, w związku z tym, że taka aferka gdzieś tam powstała. Natomiast w ogóle też ciekawi mnie jeden motyw, że wiecie, nie znam go, nigdy nie rozmawiałem z nim, jakie ma poglądy, ani nic takiego, ale mimo wszystko raczej miałem takie wrażenie, przynajmniej to moje wrażenie oczywiście, że bliżej mu do lewej niż do prawej strony. I teraz to jest ciekawe, nie? Że jedna wypowiedź w jakimś jednym temacie społecznym, w którym załóżmy, nawet czysto teoretycznie, on ma inne zdanie, które bliżej jest prawej niż lewej strony, już miałoby jakoby zrobić z niego prawacką, jakby przechodził prawacką transformację, nie? Czyli co jeżeli ktoś ma totalnie lewicowe poglądy, ale jest na przykład przeciwko aborcji, to co? To już nie ma ich? To już jest prawakiem, kurwa? To która sprawa jest taka decydująca o tym, z której strony jesteś i co reprezentujesz? Ciekawe to jest, nie? W sensie tak pod dyskusję, bo to w drugą stronę tak samo działa, nie? Że masz załóżmy, nie wiem, prawicowe poglądy, ale tę jedną rzecz jakąś znajdziesz, w której masz coś, co jest po lewej i już chuj.
I może cię zaskoczę, Ale to, że nie chcesz mieć dziecka, jest wystarczającym powodem do tego, żeby tego dziecka nie mieć.
Znaczy ona też mówiła tutaj wcześniej o tym, że mm, jakby z takim założeniem, że to jest, wiecie, tam cała jakby świadoma decyzja i tak dalej. No ja pamiętam, że jak był ten Marsz Kobiet, to były tam takie teksty, które padały albo rzeczy, gdzie ja tak trochę miałem, kurwa, rozumiem ideę, nie, o co ludzie walczą, ale no na przykład niemalże takie porównania jak do wyrwania zęba, nie, że to jest to samo, w sensie aborcja, albo kobiety, które wchodziły na taką mównicę i tam się niemalże licytowały, która ile aborcji zrobiła, ja cztery, ja pięć, ja sześć. Nie, ja mówię, kurwa, to chyba w ogóle nie w tym kierunku powinno iść, nie? Że to jakby nie, nie, nie ta waga tematu w ogóle i że no chyba to też nie jest jakikolwiek powód do dumy, że nie wiem, jakaś kobieta pięć razy aborcji dokonała, no. Więc no pewnie tych sytuacji jest dużo, nie? I myślę też, że jakaś część społeczeństwa ma takie nastawienie, że nie chce tak luźnego podejścia do tego, może bardziej edukacji jakiejś seksualnej, żeby takich sytuacji było ewentualnie jak najmniej, nie? Że, że się kobiety gdzieś tam ostatecznie na to decydują.
Nie mamy opowieści podręcznej. Nikt nie robi tutaj z kobiet inkubatorów.
Mówi z przekonaniem Maciej, po to, żeby za chwilę dodać:
Wiadomo, że ciało kobiety to jest jej sprawa, co jednak kiedy zaczyna się tam życie, które nie tylko ona zapoczątkowała, <laughs> prawda? I teraz pojawia się ważna kwestia, kwestia mężczyzn.
No, on uderza w, w jakby, <laughs> z tego co widzę po fragmentach, zobaczymy też materiał źródłowy, ale no z tego co tutaj widzę i słyszę, no to uderza we wszystkie te sporne kwestie, które właśnie powodują, że aborcja jest tak elektryzującym tematem, choć i strasznie upolitycznionym, choć uważam, że to akurat najbardziej szkodzi tej sprawie, bo w związku z tym, że temat został do tego stopnia upolityczniony, to jest kolejnym narzędziem do dziel i rządź i w związku z tym y, nikomu nie jest to na rękę, żeby ten temat jakoś rozwiązać, nie? Więc y, prawdopodobnie bardzo długo jeszcze będziemy się ścierać z tym jakimś dylematem społeczno-moralno-naukowym i nikt nie będzie chciał tego rozwiązać, bo jest to fajna kwestia do tego, żeby w odpowiednim momencie to odpalić, ludzie się znowu pokłócą, partie będą przerzucać gównem, a w finale inne sprawy gdzieś tam niestety przycichną. Takie życie nasze w tym kraju.
Ale jeżeli to nie jest kwestia ciąży, po czynie zabroniona, nie ma zagrożenia zdrowia, nie ma zagrożenia życia, nie ma żadnych wad wrodzonych i babka nie chce dziecka, a facet chce, no to taka aborcja jest trochę chujowa, prawda? Słuchajcie, jest rozwiązanie, poród, zrzeczenie się praw i może ktoś powie, że wtedy kobieta jest traktowana jako inkubator, no ale przynajmniej wszyscy są ostatecznie zadowoleni.
pozwolę sobie wytłumaczyć absurd twojej wypowiedzi twoimi własnymi słowami. Przecież nie mamy w Polsce jakiejś opowieści podręcznej, przecież kobiety nie są inkubatorami. Ale jeżeli kobieta nie chce dziecka, a facet chce, no to lepiej, żeby była tym inkubatorem, no bo wtedy wszyscy są zadowoleni.
Znaczy mi się wydaje, że tu bardziej chodzi o inny element tej, tej sprawy, czyli że w takim razie, jeżeli na przykład kobieta chce, a facet nie chce, to, że facet powinien mieć możliwość zrezygnowania z opieki nad tym dzieckiem bez jakichkolwiek konsekwencji, nie? Czyli, że jeżeli jest ta wolność wyboru na temat posiadania dziecka, to powinna ona działać w dwie strony. Jak rozumiem, to, to, to jest ta kwestia, która jest tutaj poruszona. Ale ona jest ciężka, no domyślam się, no dlatego powoduje tyle emocji, dlatego tak ludzie się między innymi oczywiście spierają o ten temat. No właśnie tak.
Wszyscy są zadowoleni. Ten facet, ty, Mentzen, Krzysztof Stanowski, Robert Mazurek. No bo oczywiście nie.
Ale wiecie, co mnie strasznie irytuje w tym, że dla podbicia swojej wiarygodności i dla y, takiego, wiecie, zniechęcenia do jakiejś wypowiedzi Maćka tutaj, ona przypisuje sylwetki innych osób do jego wypowiedzi, do jakichś jego take'ów w tym wszystkim, tylko po to, żeby inni ludzie, którzy tego słuchają, też nagle nie patrzyli na niego jak na Maćka, tylko patrzyli na niego jak na pracownika Stanowskiego i kolegę Mazurka. Czaicie, nie? I uważam, że to jest totalnie zbędne w tej wypowiedzi, bo jeżeli chciała z nim dyskutować na argumenty, to to jest chuj, nie argument, nie? To nie ma w ogóle znaczenia w tej sprawie.
Nawiązując do całości twojej wypowiedzi, nominuję cię do dwóch challenge'ów. Challenge numer jeden. Podejdź do swojej żony, matki swojego dziecka i powiedz jej, jak wspaniałym, niewymagającym fizycznie oraz psychicznie i lekkim procesem w życiu kobiety jest ciąża. Dodatkowe
Ale kto to powiedział? Ja nie wiem, może on w tym materiale to mówił, ale nie zacytowała tego tutaj.
punkty, jeżeli powiesz jej, że poród jest bólem, który kobieta powinna przeżyć dla mężczyzny.
Co ona kurwa gada w ogóle? Co ona mu przypisuje? Chyba że nie wiem, no obejrzymy ten materiał, ale tutaj to jest takie dopisywanie, jakieś stawianie takich chochołów, że to jest głowa mała. Co w ogóle?
I challenge numer dwa. Stań przed ścianą, weź rozmach i...
Oho. Mhm. No dobra, to zobaczmy ten materiał bazowy. Skąd pewność, że Maciek od zawsze nie miał takich poglądów? Bo to jest, te, to moje zdanie jest takie, że bardzo często przy takich tematach, które bardzo grzeją i dzielą ludzi, często jest tak, że przypisuje się im skrajne poglądy, czyli albo jesteś w stu procentach za aborcją w każdej sytuacji, nieważne co się dzieje, albo jesteś przeciw, nie? I ludzie tak cię próbują zaszufladkować do jednej mańki, albo tu, albo tu. I w momencie, w którym jakikolwiek sposób próbujesz o tym dyskutować, próbujesz, powiesz, no tu za tym jestem, tutaj mam wątpliwości, tu się zastanawiam, tutaj bym się nie zgodził, to już jesteś kurwa przepisywany, nie? I w zależności komu do czego bliżej, albo jak chce ciebie przedstawić, to cię wpierdoli do jednej szuflady. I prawdopodobnie u Maćka tak jest, nie?
Te słowa nabierają dzisiaj wielu znaczeń, tym bardziej, że wypowiedział je nie kto inny, tylko papież. I nie ten, co przed chwilą umarł, tylko ten nasz, wiadomo, prawdziwy.
Naród, który zabija własne dzieci, staje się narodem bez przyszłości.
I teraz pytanie, czy to coś zmienia, że powiedział to właśnie on? W zasadzie dla połowy nic, ale dla drugiej połowy Być może wszystko, ale temat, który wam dzisiaj wrzucę, to dopiero dzieli ludzi, że hej.
Wstrzyknięcie chlorku potasu prosto w serce nienarodzonego dziecka.
Witaj w Strzale z D, czyli formacie, w którym biorę sobie jakiś lajtowy społeczny temacik i jedziemy patrząc na niego z różnych perspektyw.
Okej, czyli uwaga, moje wrażenie na temat tego, że on przytacza różne perspektywy, a niekoniecznie je reprezentuje, staje się całkiem realny w tym filmie, ponieważ zaznacza to nawet w intro, że na tym polega format, że stawia się z różnych stron i próbuje to rozkminiać. Okej.
Że wezmę na klatę kurewsko ciężki temat jak ten. I teraz okaże się, czy udźwignę go jak Atlas, czy tak jak Syzyf ta skała ucieknie mi za każdym razem podczas wnoszenia na szczyt. Bo porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, co się wydarzyło w Oleśnicy. A co się wydarzyło w Oleśnicy? Braun prawie użył gaśnicy. Dobra, słuchajcie, żarty w tym wypadku na bok.
<laughs> Ja pierdolę, ten to, to, no ten to nie bierze jeńców, no. Ja już się, ja już się wczułem w taki bardzo poważny temat, no bo wiadomo, czego dotyczy sprawa, a <laughs> no nie spodziewałem się żartu w tym momencie. No dobra, z zaskoczenia mnie wziął.
Generalnie w tym materiale absolutnie nie chodzi mi o to, żeby wam powiedzieć, po której stronie macie się opowiadać, w co macie wierzyć, czy też nie jest to po to, żeby przekonać was, że aborcja jest czymś lepszym niż bycie skazanym do końca życia, często w wielu wypadkach bardzo krótkiego, na bycie kaleką na skraju śmierci. Tak samo jak nie będę uderzał w waszą moralność, nazywając każdego, kto dokonuje aborcji zbrodniarzem, niezależnie od tego, czy tą aborcją się zajmuje, czy też sam poddaje się jej. To opowieść o chorym systemie i o tym, że jako społeczeństwo często nie jesteśmy w pewnych kwestiach w stanie się dogadać i chyba nigdy nam to się nie uda. Przerywanie ciąży, przerywanie życia, aborcja, terminacja, nazwijcie to jak chcecie. To świadomy wybór, bardzo często niesamowicie trudny, bolący naprawdę wiele stron, krzywdzący ludzi dookoła i nic tutaj nie jest ani po prostu czarne, ani po prostu białe. No bo pamiętajmy, że to jest wybór jak...
Ja uważam, że tak jak w przypadku wielu spornych sytuacji i konfliktów, czy na, wiecie, jakby czy grup społecznych, czy ludzi pojedynczych jednostek między sobą, najgorsze jest to, jak ktoś reprezentuje skrajności. Ja tak uważam, bo skrajności powodują to, że nie ma pola do jakiejkolwiek negocjacji, a tym samym jakiegoś kompromisu, żeby można było, wiecie, jakoś się tutaj dogadać i żeby można było ustalić jakiś taki pułap, w którym no nie jest tak, że wszyscy są szczęśliwi, ale plus minus mogą ze sobą funkcjonować i temat ten przestaje być jakimś głównym elementem dyskusji społecznej i przede wszystkim walki politycznej, gdzie, wiecie, kolejne partie się przerzucają, my jesteśmy za aborcją, a my jesteśmy totalnie przeciw, no i kurwa głosujcie, jazda naród, lecicie, pokażcie. I żeby właśnie tego nie było. Klasyczna polemika Maćka, jedni robią tak, inni tak, wy też polemizujecie w zgrzycie, on ci ma powiedzieć, żebyśmy, żebyś sam przemyślał temat i podjął własną decyzję. I wiesz, co się dzieje w zgrzycie? No kurwa, dokładnie to samo, nie? Ja już czuję po tym materiale, że znam jego ból, nie? To znaczy, że dokładnie, ty sobie rozkminiasz jakiś temat, przedstawiasz różne perspektywy, czasem wcielasz się w rolę adwokata diabła, właśnie na potrzeby tego, żeby fajnie się rozmawiało i żeby można było spojrzeć z różnych perspektyw, a na koniec ludzie ci przypisują poglądy, nie? A ty mówisz, ale to nie są moje poglądy. Moim zdaniem są. No i kurwa gadkę masz, no i powodzenia, nie? Klasyk.
Bo mieliśmy do czynienia z typem drugim, letalnym.
Innymi słowy śmiertelnym. Oczywiście nie mówię tutaj o sekcji zwłok, bo z tego co wiemy jeszcze nie ma wyników. Mówimy o badaniach genetycznych przed porodem, z których wyszedł ten typ drugi. Bo na początku od dwudziestego gdzieś
Kurwa, wyczaicie, wyobrażacie sobie tak czysto teoretycznie, jakby po tej sekcji zwłok wyszło, że to dziecko jednak nie miało tej choroby, albo nie był to typ drugi, tylko typ pierwszy. O ja pierdolę, o, się rozpaliło ognicho w Polsce.
tygodnia myśleli, że to tylko jakaś lekka wada i nie było jakichś większych zastrzeżeń. No a czternaście tygodni później pani Anita w zasadzie usłyszała wyrok. Poczytałem sobie historię ludzi z wrodzoną łamliwością kości i oczywiście oni nie żałują, że żyją. Jest im trudno, muszą być często pod stałą opieką, ale to nie jest ten typ. Oni wiedzą, mimo łagodniejszego przebiegu, jak chujowo jest u nich.
Stop aborcji! Walczmy z mordowaniem dzieci nienarodzonych poprzez obrzydliwą aborcję uczciwie i sprawiedliwie. Z Panem Bogiem.
Jednak to nie byłby powód dla nich, żeby nie istnieć. I tak jak wspominałem, każda historia jest tutaj indywidualna. I teraz pytanie, czy dziecko pani Anity chciałoby tego? No kurwa, nie dowiemy się nigdy. Wspominałem o Mazurku. Robert w swoim materiale powtórzył chyba z dziesięć razy, że dziecko było w pełni zdrowe.
Zdrowe dziecko, podkreślę, zdrowe dziecko.
No nie, no kurwa nie było. Wtedy już miał
Ach, ten kolega Mazurka, no. Specjalnie pewnie tak, bo właśnie, żeby zwiększyć swoją wiarygodność, to celowo w tego Mazurka uderza, żeby dzięki temu wszyscy niemu zaufali, żeby przekonać widza do siebie i za chwilę zrobić jakiś zakręt, że jednak Mazurek jest fajny. Mm. Ach, ten kolega Mazurka, no.
stwierdzoną wrodzoną. Wróćmy jednak do łamliwości kości typu drugiego, żebyście po prostu wiedzieli, co to jest. To stadium, w którym kichnięcie powoduje, że łamiesz sobie żebra. Innymi słowy, gdyby doszło do naturalnego porodu, chociaż nikt by się na to nie zgodził, no ale gdyby doszło, przejście przez drogi rodne połamałoby całe dziecko i być może udałoby mu się zaczerpnąć pierwszy oddech przez połamany mostek, ale też niekoniecznie. Oczywiście można by użyć cesarskiego cięcia, co sugerowało konsylium lekarzy z Łodzi, którzy w ten sposób chcieli rozwiązać tę ciążę, ale problem by nadal istniał, tylko w troszkę mniejszej skali, bo również mogłoby dojść do wielu złamań, cierpienia i śmierci. W tej chwili przy typie drugim dziecko umiera zazwyczaj zaraz po urodzeniu.
No tam też jest inny ważny element, o którym pewnie Maciek będzie mówił, czyli przede wszystkim, że ta kobieta chciała mieć dziecko, nie? To nie było tak, że to tam no jakaś wpadka, ten, ona mówi, no nic, no to już niech będzie, albo że jak czasami tam przytaczają, że jakiś z gwałtu czy innych tam rzeczy, no nie, tu była sytuacja, w której ta kobieta ogólnie chciała mieć dziecko, no a potem taka sytuacja, nie, więc jej intencją generalnie nie było, nie wiem, pozbyć się ciąży, tylko no chciała urodzić zasadniczo, nie, no a potem pojawiły się te wyniki, pojawiła się ta cała historia, no i, i tam też z tego, co słuchałem, no to na nią to mocno psychicznie wpłynęło, nie? Nie, no ja po prostu jak słucham tego materiału, jakby śledziłem sobie ten temat, nie? Ale jeszcze jak słucham tutaj materiału Maćka, który to podsumował, no to po prostu uważam, że jak ktoś słucha, nie wychodząc z góry z jakimś założeniem, tylko słucha tej historii wielu zmiennych, dlaczego ta konkretna sytuacja jest taka specyficzna i dlaczego też wywołała taką burzę i chce posłuchać tego, a nie tylko już z góry tam mówić ten morderca, a ten kurwa jakiś szura, to co, to, a to tamto, no to no pokazuje tą złożoność sytuacji.
Czy zatem to, co zrobiła Gizela Jagielska, było słuszne?
No właśnie, kurwa, to jest tak trudna sprawa, że to jest właśnie klucz tego wszystkiego. Z jednej strony mamy matkę dowiadującą się dopiero w trzydziestym szóstym tygodniu ciąży o tak postępującej mocnej łamliwości kości swojego dziecka, bo zwykle ta choroba objawia się bardzo późno, pomiędzy gdzieś czternastym a szesnastym tygodniem ciąży. I na początku nie wiadomo, jaki to jest typ. Tak jak mówiłem, owszem, w dwudziestym tygodniu dostała informację, że tam jest jakaś
A to jest też ciekawa informacja, bo tego nie wiedziałem, bo ja się zacząłem zastanawiać, czy to był jakiś błąd szpitala, że tak późno dostała informację, czy może rzeczywiście dopiero na tym dalszym, późniejszym etapie można to zdiagnozować i że na tak późnym etapie można z jakimś większą pewnością to zdiagnozować, jaki to jest typ. No to, tego nie wiedziałem.
wada, ale powiedzieli jej, że właściwie niegroźna, że są tam po prostu jakieś wygięcia nóżek. A to nie były wygięcia, to były zrosty po złamaniach. Mamy matkę, którą to rozpierdala ta diagnoza na tyle, że muszą ją zamknąć w szpitalu psychiatrycznym na jakiś czas, bo daje lekarzom listy samobójcze. I oni się naprawdę zaczynają obawiać o jej życie i zwołują się dwa konsylia wręcz. Z drugiej strony mamy prawo, które daje furtkę możliwości wykonania takiego zabiegu. No i mamy lekarzy proponujących cesarskie cięcie w celu usunięcia tej ciąży i właściwie skazania dziecka na śmierć, bo według rokowań no nie powinno zbyt długo żyć. Z następnej mamy Fundację Federa, która przez prawników żąda zastrzyku z, używając chlorku potasu po to, żeby uratować matkę przed samobójstwem. Z jeszcze jednej strony mamy cały ruch pro-life. Walczy się o to, żeby dziecko było uznawane za dziecko już podczas samego myślenia o seksie. To oczywiście żart, hiperbola, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Chodzi o absolutny rozpierdol. No i dobra, i czyją teraz stronę bierzemy?
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Każda decyzja jest tutaj zła, każda może zniszczyć komuś zdrowie, życie, zdrowie psychiczne. Oczywiście może by się okazało, nie wiem, jakoś magicznie, że
No i teraz patrzcie, na czacie jest wiadomość, zatajali przed nią, a z tym psychiatrykiem to zamknęli ją, mimo że nie miała żadnych myśli. No i widzisz, no i to jest <laughs> właśnie taka rozmowa, nie, że każdy trochę ma swoją wersję tej historii.
po zmianie za czasów Prawa i Sprawiedliwości i Trybunału Konstytucyjnego później zaczęto kłaść większy nacisk na tę jedną rzecz, która do dzisiaj jest wykorzystywana. I te wytyczne z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku tylko nakierowały i usprawiedliwiły też tych lekarzy, którzy nie do końca chcieli wykonywać te zabiegi, którzy trochę nie wiedzieli, jaki jest ostateczny status prawny. Trochę te wytyczne pomagały, a trochę jednak naciskały, no bo to miało ograniczać ich klauzulę sumienia. Były to wytyczne co do tego, żeby akceptować zły stan psychiczny pacjentki, że to orzeczenie między innymi psychiatry może być przesłanką do tego,
No nie wiem, oglądam ten materiał i zastanawiam się ciągle pod kątem tego TikToka, którego oglądaliśmy, że przecież on kurwa naprawdę, no jak na tak trudny temat, no stara się to obiektywnie przedstawić. Wiadomo, czasem se tam zażartuje czy coś. I ja zaczynam kminić, czy to nie jest tak, że dla tamtej kobiety z tego TikToka, która wrzuciła w sumie coś takiego, co nie ma sensu w odniesieniu do oryginalnego tutaj, do, do źródła, czy to nie jest tak, że dla niej ktoś, kto nie staje maksymalnie po jednej, w jej przypadku lewej stronie, kto nie opowiada się całym sobą w stu procentach za jednym rozwiązaniem i jedną wizją świata, jedyną słuszną, bo jej, od razu przerzuca na drugą stronę barykady i mówi: teraz ty jesteś wrogiem, bo jesteś kolegą Stanowskiego, Mazurka, bo kurwa jesteś w kanale Zero, bo jak możesz tak mówić, jak się możesz zastanawiać, jak możesz mieć dylematy. Pojebane to jest. Uważam, że jest to giga szkodliwe. Uważam, że taka postawa jest giga szkodliwa. I teraz, żeby było jasne, nie dlatego, że ona ma jakąś wizję świata, tylko dlatego, że komentując materiał Maćka, który tutaj oglądamy i który stara się naprawdę spoko podejść do tematu, odbiera, jakby ma do tego stopnia skrzywioną tą rzeczywistość, że odbiera w ten sposób, nie? I, i próbuje go w coś wrzucić.
Wiecie, ja nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem aborcji. Jestem nim ze względu na konieczności. Na wszystkie te przesłanki, które dają taką możliwość i które realnie mogą wpłynąć na to, że komuś się
Okej, jest, jest wyrażone wprost jego stanowisko. Okej, posłuchajmy, nie?
będzie działa krzywda i, i chuj. Kobieta ma popełnić samobójstwo. Czy w takim wypadku śmierć dwójki osób jest lepsza od śmierci jednej? No mamy tutaj dylemat wagonika, co? Ciąża po gwałcie. No słuchajcie, niekoniecznie chyba jest dobrze przekazywać dalej geny jakiegoś chorego zwyrola, który dopuszcza się takich czynów. Oczywiście do
No, z tym przekazywaniem genów to też ryzykowny temat, nie?
pewnego momentu ciąży. A z kolei na przykład zły stan finansowy. No kurwa, tak szczerze, jeżeli do tej pory dało się radę, no to później też się da. To jest coś, przy czym państwo powinno pomagać najmocniej. Ja wiem, że pomaga, bo osiemset plus i tak dalej, ale tu jest potrzebna chyba jeszcze większa pomoc. I też nie tylko w aspekcie finansowym. Aborcja na życzenie, z kaprysu, czy też złego samopoczucia jest po prostu pojebana. No chyba że jest bardzo wczesna albo osoba jest wyjątkowo młoda, a nie, że czekasz, aż się w pełni wykształci. No wtedy to jesteś jakimś popierdaleńcem. Niektórzy mówią, że dziecko zaczyna się od poczęcia. Idąc tym tropem, zacznijmy nadawać imiona plemnikom. W drugą stronę, idąc innym tropem, ktoś może powiedzieć, że możemy zabijać dwulatki, bo jeszcze nie za dobrze mówią. Jak widzicie, można być na dwóch biegunach w tego typu sprawach. Pojawiają się głosy nawet, że to jest porównywalne.
No i te bieguny się ścierają i używają dokładnie takich samych skrajnych argumentów, żeby bronić swojej wizji świata, no. A jakby tak trochę odrzucić te skrajne, bardzo często, wiecie, nie tak popularne przypadki, a przynajmniej nie na tyle, na ile są one poruszane w całej debacie, to może by się można było jakoś tam, kurwa, plus minus dogadać, a tak, jest to niemożliwe. No. Czy tu są poglądy prawicowe? No być może ta jego wypowiedź na temat tego, że nie w każdym momencie aborcja, na przykład, nie na każdym etapie ciąży i ten, może to już zostało odebrane jako to, że on skręca w prawą stronę, nie? Wiesz, mo- może te słowa, no. Że dla, dla to, jest, to się potwierdza to, co mówiłem wcześniej, nie? Że tamta osoba albo jesteś w stu procentach za i po jej stronie, albo kurwa skręcasz w prawo, elo.
Pani Gizela zresztą też ma dwa profile na Instagramie i na jednym jest normalną panią doktor, a na drugim masz zdjęcia nieocenzurowane abortowanych płodów. W celach oczywiście uświadamiania i pokazywania, jak wygląda jej praca i też zachęcenia kobiet do tego, żeby miały odwagę. Czym to się różni od tych zjebanych ciężarówek jeżdżących po mieście, czy też transparentów, które gdzieś tam
No to są te skrajności właśnie. No.
jest taki.
I dokładnie jakby Maciej komentując to używa drugich skrajności. Nie? Tylko to jest też tak, że skrajności ci nie przeszkadzają, znaczy większości osób, żeby nie było. Większości osób skrajności nie przeszkadzają, jeżeli potwierdzają ich wizję świata. To wtedy są git. Ale jak już nie potwierdzają, no to wtedy jest przypał.
Wiadomo, że ciało kobiety to jest jej sprawa, co jednak kiedy zaczyna się tam życie, które nie tylko ona zapoczątkowała, prawda? I teraz pojawia się ważna kwestia. Kwestia
Oho, dymy, dymy.
mężczyzn, bo bardzo często są oni tutaj pomijani i można rzucić tym memem takim śmiesznym albo nieśmiesznym, w zależności od tego, kto go czyta, że e, kiedy jest aborcja, to
Kobieta, gdy chodzi o aborcję, moje dziecko. Kobieta, gdy chodzi o alimenty, nasze dziecko. <laughs>
jest moje dziecko, ale kiedy są alimenty, to jest nasze. I znowu, to nie jest przykład pani Anity, absolutnie. Też trudna sprawa, ale jeżeli
A nie widziałem tego nigdy.
to nie jest kwestia ciąży, po czynie zabroniona, nie ma zagrożenia zdrowia, nie ma zagrożenia życia, nie ma żadnych wad wrodzonych i babka nie chce dziecka, a facet chce, no to taka aborcja jest trochę chujowa, prawda? Słuchajcie, jest rozwiązanie, poród, zrzeczenie się praw i może ktoś powie, że wtedy kobieta jest traktowana jako inkubator, no ale przynajmniej wszyscy są ostatecznie zadowoleni, nie? No pamiętajmy też, że czyny mają konsekwencje, a nie, że się w trakcie kurwa rozmyślasz. Nie można sobie tak po prostu stwierdzić, że a kurwa jednak nie i jechać tę drugą stronę. Czy można? Tylko jest to moim zdaniem chujowe. Wiecie, to jest też tak, że im człowiek starszy, tym różne emocje w nim dojrzewają i opinie się gdzieś tam zmieniają i moja
Znaczy, ja, ja właśnie mam takie trochę podejście na zasadzie, że nie możesz oczekiwać od kogoś i tak też społecznie budując jakiś temat, nie możesz oczekiwać od kogoś odpowiedzialności, jednocześnie umniejszając jego roli i wymagając tej odpowiedzialności tylko wtedy, kiedy ci pasuje, nie? Że albo przyjmujemy, że mężczyzna rzeczywiście jest współodpowiedzialny za dziecko, tak? I w związku z tym no, jest zaangażowany w cały ten proces, no albo, no albo nie, no i wtedy dajemy furtki w obie strony. Więc albo wtedy przyjmujesz taką wersję świata, w której mówisz, ok, mężczyzna i kobieta wspólnie podejmują decyzję na temat tego, czy dziecko ma się urodzić, lub rzeczywiście powierzamy tę rolę kobiecie, ale jednocześnie mężczyźnie też dają furtkę do tego, że on też może się rozmyślić, nie? I stwierdzić, nie chcę być ojcem jednak. I wtedy jest git, nie? Natomiast rzeczywiście, no raczej w dzisiejszych czasach tak słyszymy, że tylko kobieta decyduje, a facet ma się dostosować. No i później jest szereg jakichś argumentów. Z kolei później społecznie też oczekujemy, że mężczyzna będzie odpowiedzialnym, dojrzałym partnerem, który będzie zajmował się dzieckiem, gdzie budując taki obraz, że no niby masz coś do powiedzenia, ale w sumie to nic, no też tak na dłuższą metę uważam, że to, to jakby nie wychodzi na dobre, nie? Dla takiego całego budowania wizerunku rodziny, odpowiedzialności, partnerstwa i wszystkich innych rzeczy dookoła. Więc wtedy spoko, no nie? Ale, ale nie na takiej zasadzie, że oczekujesz odpowiedzialności tylko wtedy, kiedy tego chcesz. Tylko świat nie zawsze jest idealny i dużo mężczyzn pójdzie w drugą stronę. Znam wiele takich historii, na szczęście nie moje. Tak, i wiesz co? Wydaje mi się też, że yy, mając taką świadomość, przynajmniej w teorii, nie wiem jak w praktyce, bo uważam, że niezależnie od tego, ile gadamy o aborcji i tak dalej, uważam, że i tak kluczowym tematem jest edukacja seksualna. I no nie wiem, wydaje się to z perspektywy ludzi takich rozgarniętych, wydaje się to śmieszne, że trzeba ludziom tłumaczyć, skąd się biorą dzieci, ale no niestety widać, że nadal trzeba, bo niektórzy nie do końca sobie zdają z tego sprawę albo z jakiegoś, wiecie, całego ryzyka wokół tematu, więc no uważam, że ostatecznie i tak, wiesz, chodzi o to, żeby w jakiś sposób taki odpowiedzialny podchodzić do tych relacji z drugim człowiekiem i no krótko mówiąc, nie walić się z kim popadnie, no tylko kurwa się zastanowić, czy nie będzie z tego jakichś konsekwencji później, no po prostu.
I nie odejmować znaczenia tym konsekwencjom, tylko no, ludzi na to uwrażliwiać. W twoim myśleniu jest jeden problem. Jeśli ojciec się zrzeknie alimentów, to szkoda wyrządzona jest dziecku, którym musi zająć się matka, nie mając jak iść pracować i nie ma finansów, by utrzymać dziecko. Spoko, no to wtedy tutaj wchodzi element, wiesz, wsparcia finansowego czysto państwa, które uważam, że powinno pomagać takiej kobiecie finansowo i ja nie miałbym problemu, żeby, wiesz, z moich podatków szły na to pieniądze. Natomiast mimo wszystko nie odejmowałbym tutaj, jeżeli idziemy w tą wizję świata, że kobieta może decydować, mężczyzna może decydować i mają tutaj równe prawa, do tego, żeby mógł się, mógł z tego zrezygnować, nie? I wtedy spoko. I uważam, że też to jest w interesie państwa, żeby, wiesz, taka kobieta wychowała właściwie to dziecko i żebyśmy mieli nowego obywatela. No tak myśląc gospodarczo z lotu ptaka, to jest to dla nas dosyć istotna kwestia, żeby Polaków było więcej, a nie mniej. A przynajmniej żebyśmy nie wymierali, więc yy, wtedy spoko, nie?
Opinia na przykład o aborcji kilkanaście lat temu była zupełnie inna niż teraz. Totalnie radykalnie popierałbym każdą możliwą formę aborcji, bo to jest tylko wola kobiety, no ale człowiek zaczyna potem też trochę myśleć.
<laughs> O kurwa, to jest mocny tej.
I moja opinia na przykład o aborcji kilkanaście lat temu była zupełnie inna niż teraz. Totalnie radykalnie popierałbym każdą możliwą formę aborcji, bo to jest tylko wola kobiety, no ale człowiek zaczyna potem też trochę myśleć.
O kurwa. No właśnie. Tylko ponawiam pytanie, które było genezą. Czy to oznacza, że Maciek ma jakieś prawicowe poglądy, nie? Czy to to oznacza tak naprawdę? Ja się zastanawiam w sumie, bo właśnie ta dyskusja o aborcji często jest sprowadzana do tych dwóch skrajnych postaw, a zastanawiam się, ile osób w społeczeństwie, i może rzeczywiście takich osób jest bardzo dużo, tylko one nie krzyczą, bo mają z tym luz, ile osób ma właśnie takie zdanie trochę pośrodku, czyli ogólnie nie przeszkadza im aborcja, ale widzą tam pewne sytuacje, w których jednak uważają, że nie, no tu jest granica, te, w tej sytuacji by się nie godzili, ale po prostu jestem ciekaw, ile osób ma takie zdanie nie skrajne, tylko pośrodku.
Może różyczki, piękny kawalerze.
Może takich ludzi jest kurwa większość. Może po prostu jakieś skonfliktowane i skrajne mniejszości najgłośniej krzyczą, przerzucają się i próbują wszystkich innych wciągnąć w konflikt, którego dla większości tak naprawdę nie ma. Może tak jest.
Jak wszystko w tym kraju zamieniło się to w akcję polityczną. Akcję w kurwa cyrk. Takie napierdalanie się w rzymskiej klatce na małe rękawice i chlorek potasu. Nie mówię wam, co macie myśleć. Chciałem wam tym materiałem tylko nakreślić, jak bardzo jest to zagmatwana sprawa. I warto wysłuchać każdej ze stron, nawet jeżeli się podświadomie z tą stroną nie zgadzamy. To sprawa naszej przyszłości, naszych wyborów i tego, czy kiedyś być może zaczniemy mówić tym samym językiem, czy też zbudujemy między nami kolejną wieżę Babel z fundamentem z wyskrobanych płodów. Tym wesołym, optymistycznym obrazkiem zostawiam was, kochani. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. No i przede wszystkim, tak jak mówiłem, kulturalnie, bo to jest kulturalny program, ok? Też rozumiem, że ten temat może budzić emocje i każdy z was ma inne, odmienne zdanie, no ale na tym to wszystko polega. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i do następnego.
No dobra, ale obejrzałem cały materiał i powiem tak, no Maciek rzucił jakieś swoje poglądy tutaj, starał się maksymalnie przedstawić obiektywnie tę sprawę. Jest tak, że zaznaczył, że kiedyś mówił o tym, że faktycznie powiedział, że tak, aborcja pod każdym warunkiem, nieważne, niech każdy robi co chce, wyjebane, że teraz trochę mu się te poglądy zmieniły, natomiast wrzucanie go w takie, wiecie, ramy, boty kolega Stanowskiego, boty tam kolega Mazurka, wiecie, wrzucanie w te takie klimaty wojenki politycznej, no uważam, że jest słabe, że po prostu on reprezentuje coś, gdzie odszedł z pewnej skrajności, jest mu bliżej środka, ale nie powiedziałbym, że jest mu bliżej prawej strony. A trochę tak tamten TikTok sugerował, więc nie, no, no ja uważam, że on nie reprezentuje żadnej skrajności, że po prostu zaczyna, jakby w tym temacie przynajmniej zaczął trochę bardziej wyważać te opinie, a mniej skrajną posiadać, no ale jak widać dla niektórych, no to już go przerzuca na stronę kolejną barykadę i albo jesteś w stu procentach z nami, albo jesteś przeciwko nam. No i, no i niestety dla tamtej kobiety Maciek już jest przeciwko. Plus te kolejne argumenty, że idź do swojej żony, powiedz, że ciąża jest przyjemna i w ogóle jakieś takie rzeczy. No to już kompletnie nie rozumiem, skąd to się wzięło i chyba już było takim roztrzęsieniem emocjonalnym i próbą podbicia tego tematu, ale totalnie nietrafioną, więc no ja uważam, że jest to ciekawy materiał, nie? Który jeżeli ktoś się interesuje tą sprawą, to warto obejrzeć.